Czy normalność do nas wróci? Wiara nic nam nie zarzuci, wylęgły się pomysły, w mózgu nam się rozprysły. Sekta ludzi atakuje, przemoc w zamian proponuje, będzie nas zamykała, haki na nas szukała. Inkwizycja do nas wróci, życie nasze nam przewróci, staniemy się fujary za złe nasze zamiary. Ktoś tym wszystkim dziś steruje, zło na Tuska nam kieruje, opozycję nie znosi, religię jedną głosi. Naród nasz stał się dwuznaczny, troszkę teraz jest pokraczny, jakby olej w głowie miał, nienawiść by nie zasiał. Niemoc nasza jest zbiorowa, nie okaże się siłowa, zrozumcie fanatycy z Jarusiowej matrycy, że nie robi się z nas jajka, nam nie marzy się kufajka, ani sierp czy też młot na polskiej granicy płot. Nie jestem ja heretykiem, ja nie śpiewam wcale z szykiem, ciężka jest sytuacja, po naszej stronie racja. Kogo to jednak obchodzi, nikt po rozum nie przychodzi, stajemy się półgłówki, mamy wyprane główki.